Hello, witam was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z Pokemon Go, który będzie również konkursem. Jest ze mną Human Finn, przywitaj się.
Siema.
No i on tutaj jest ze mną. A więc tak, w dzisiejszym odcinku chcę zaprezentować wam konkurs na dwa Pokemony. Na pierwszy Pokemon to będzie Exeggutor 1064, który będzie jednym z dwóch Pokemonów do wygrania. Tak się on prezentuje. Oczywiście jest nieuleczony, ale spokojnie. Od razu mówię, Pokemony prześlę dopiero wtedy, gdy wejdą wymiany. No na razie nie ma tych wymian, miały być podobno tydzień temu. Na razie nie ma, Niantic mówi, że będą. Ja mam taką nadzieję. A drugim Pokemonem będzie... Nie, nie, nie ten. Będzie Hypno 830, więc myślę, że dwa fajne Pokemony. On też się fajnie prezentuje. I tak, jeżeli chcecie zdobyć jednego z Pokemonów, to musicie w komentarzu napisać Hypno albo Exeggutor. I ja wybiorę jedną osobę, wylosuję, która wygra tego Pokemona. Oczywiście musicie dać jeszcze lajka i suba. I wtedy wylosuję jedną osobę, która wygra jednego z tych dwóch Pokemonów. Stream z FIFA 16 na konsoli Xbox One, która będzie odbywać się z Human Finem. I oczywiście zapraszam również na kanał właśnie Human Fina, na kursy właśnie w Pokemonach Go. Zapraszam również jeszcze na jego streama, również na, do którego jeżeli się. Pamiętajcie, musicie dać lajka, suba i w komentarzu albo Hypno, albo Exeggutor. Ja się z wami żegnam, no i elo, narka.